Cześć, Olek Klepacz, formacja Nieżywych Schabów. Zagraliśmy koncert e, na Dniach Miodzia, Miodzia, Miodzika. E, no cóż ja mogę powiedzieć, e, oprócz tego, że e, to był udany koncert i rzeczywiście publiczność e, jest tutaj, e, łaknie e, muzy i szeroko pojętej kultury. W związku z tym e, nam bardzo się dobrze tu grało. E, z perspektywy lat e, mogę powiedzieć, że rzeczywiście ewolucja mojego zespołu, mam nadzieję, następuje. Trudno mi się, trudno mi się oceniać, e, e, samemu się, siebie oceniać. Mój zespół e, ewoluuje w stronę taką, myślę, bardzo korzystną dla nas, bo pewnej takiej swobody wypowiedzi i e, interakcji. I to jest korzyść, którą e, na pewno po tych dwudziestu prawie pięciu latach pracy na scenie e, udało nam się wypracować. Nadal oczywiście będziemy pisać piosenki, bo do tego jesteśmy stworzeni i to nam wychodzi najlepiej. Natomiast rzeczywiście Kochankowie na czasie to już jest piosenka bardziej, mniej słodka, bardziej dynamiczna, bardziej, trudno powiedzieć, cięższa. Ona nie jest, nie ma jakiegoś tam bagażu nie, niesamowitych, niesamowitego negatywnego czy jakiegokolwiek innego przekazu. To jest po prostu opowieść o dwojgu młodych ludzi, którzy chcą uciec od rzeczywistości, od stereotypów, od, od tego, co ich ogranicza i co ogranicza ich rodziców. Dosyć łatwo nam się w tej chwili formułuje tego typu myśli, bo jesteśmy rodzicami. Mam córkę, Wojtek ma córkę, wszyscy mamy dzieci. Więc jak gdyby to jest piosenka, którą napisaliśmy patrząc oczami naszych dzieciaków. Mam nadzieję, że nie jesteśmy stereotypowymi rodzicami. Natomiast ja bardzo sobie mm, cenię tą nową płytę, którą mam nadzieję w tym roku uda nam się pokazać światu. Pozdrawiam wszystkich widzów. Zapraszam na nasze koncerty. A trzeba zaglądać na naszą stronę w w w kropka f n s albo na Facebooka f n s kropka p l. Do zobaczenia na koncertach.